Kto tak głośno śmieje się, kto na dworze bawi się, poszukuje wielu wrażeń na społecznej fali marzeń. To Rysia i Oli, mieszkańcy Nowej Soli, codziennie się widują, przyjaźnie pielęgnują. To Rysia i Oli mieszkają w Nowej Soli, uczą i pomagają, polubisz ich i ty.
Znowu się spóźnia. Co się z nią dzieje?
Cześć, Rysiu. Czekasz na kogoś?
Tak, na Melę. Ale ostatnio cały czas się spóźnia. Nawet nie przychodzi na lekcje.
Rysiu, to jest podejrzana sprawa. Hmm, może pójdźmy do detektywa Zielone Oczko. On lubi rozwiązywać takie zagadki.
Oli, to jest bardzo dobry pomysł. Idziemy!
Dzień dobry, panie detektywie.
panie detektywie!
Ale się przestraszyłem. Dzień dobry, Rysiu i Oli. Cóż was do mnie sprowadza? Jakaś tajemnicza sprawa?
Panie detektywie, to bardzo tajemnicza sprawa.
Nie wiemy, co dzieje się z Melą.
Opowiedzcie coś więcej. Spróbuję wam jakoś pomóc.
Moja koleżanka z klasy zaczęła się dziwnie zachowywać. Są dni, kiedy nie przychodzi do szkoły albo spóźnia się na lekcję. Dzisiaj umówiła się ze mną na spotkanie i się nie pojawiła, a miałyśmy razem przygotować coś do szkoły.
A ja, kiedy chciałem z nią się pobawić, to powiedziała, że zabawa w chowanego to nuda, a później cały czas patrzyła w telefon.
Rozumiem, że musiało być wam przykro, że Mela was ignoruje.
Bardzo, ale co robić?
Mi też zrobiło się przykro, bo przecież zabawa w chowanego jest najlepsza na świecie.
Muszę wam coś zdradzić. W tej sprawie przeprowadziłem już małe śledztwo.
Śledztwo? Jak to?
Mela to moja siostrzenica. Podczas jej ostatniej wizyty z okazji moich urodzin zaniepokoiło mnie jej zachowanie i postanowiłem zbadać tę sprawę. Przyjrzałem się, jak wygląda jej cały dzień.
I co pan zauważył?
Zaraz po przebudzeniu Mela sięgnęła po telefon. Przy śniadaniu nie zjadła ani kęsa. Filmiki z internetu tak mocno ją wciągnęły, że nie zdążyła nawet umyć zębów. W drodze do szkoły chciała na chwilę sprawdzić coś w telefonie i uruchomiła grę, w którą grała przez jakąś godzinę. Gdyby nie deszcz, to dalej siedziałaby na ławce.
W szkole okazało się, że pomyliła dni i źle spakowała plecak. Później miała oddać zadanie domowe, które zapomniała zrobić, bo dzień wcześniej nagrywała filmik na telefon. Co gorsza, jej brzuch upomniał się o jedzenie, bo przecież Mela ominęła śniadanie. Niestety, gdy Mela jest głodna, to szybko się denerwuje i nie umie sobie poradzić z trudnymi emocjami. To sprawiło, że nakrzyczała na Stasia i ze złości połamała kredki.
O, rety! Pamiętam ten dzień. To było straszne.
To nie koniec. Gdy wracała do domu, patrzyła cały czas w telefon i nie zauważyła, że przechodzi przez jezdnię. Na szczęście pan kierowca w porę zatrzymał auto, ale bardzo się zezłościł, bo prawie doszło do wypadku.
O nie! Przecież to było niebezpieczne.
I co teraz?
Żeby dowiedzieć się czegoś więcej o przyczynach Meli zachowania, pożyczyłem książki od doktora Mateusza. Znalazłem też sporo wiedzy w internecie. Sami zobaczcie, co dzieje się z naszym ciałem, gdy zbyt często używamy urządzeń elektronicznych.
Cześć, to ja, twój mózg! Chcesz dowiedzieć się, co się dzieje ze mną, gdy o mnie nie dbasz? Jeśli długo wpatrujesz się w ekran komputera, telewizora lub smartfona, to zaczynają boleć mnie oczy. Gdy często i długo grasz w gry lub oglądasz bajki, to neurony, które są we mnie, dostają za dużo impulsów i mogą się przegrzać. Siedzisz do późna oglądając bajki? Właśnie dlatego nie możesz zasnąć w nocy, a nad ranem jesteś niewyspany i nie masz sił wstać. Żebyś miał więcej pomysłów, energii do zabawy i mógł lepiej się uczyć, to posłuchaj proszę moich rad. Spędzaj więcej czasu na świeżym powietrzu, na przykład w parku lub placu zabaw. Jeśli masz możliwość, to wyjdź na spacer do lasu. Uprawiaj sporty, na przykład pływanie, gry w piłkę, gimnastykę lub jazdę na rolkach. Kładź się spać o stałych i niezbyt późnych porach. Ucz się nowych rzeczy, na przykład żonglowania piłeczkami, gry na instrumencie, gry w szachy. Czytaj różne książki. Ja lubię takie pełne fantazji i przygód. Ogranicz siedzenie przed komputerem, telefonem lub telewizorem. A przede wszystkim bądź radosny i dużo się śmiej. To mózg lubi najbardziej.
Wow! Już wiem, dlaczego rano chce mi się spać i nie mogę wstać do szkoły.
A ja chyba wrócę do grania na skrzypcach.
Ja natomiast będę więcej spacerować i częściej odpoczywać na świeżym powietrzu. <laughs> Widzę, że komuś spodobał się pomysł częstszych spacerów.
I to bardzo! <laughs>
To był genialny pomysł. Mela przecież uwielbia Park Krasnala, a dawno nas tu nie było.
Tutaj zapomni o swoim nowym telefonie i w końcu będzie się bawić.
Super!
Super!
Ha, ha, ha!
<laughs>